Witam w kolejnym odcinku um, Customu Relic. Skończyłam tutaj przed włożeniem tych kabli. Także kontynu- kontynuujemy bez zbędnych e, wstępów. Dobra, tak jak przewidywałam ostatnio, to się obniżyło. Dostaliśmy się do, e, do dźwigni i otworzyło się tutaj. To jest... E, nie. Myślałam, że to jakieś wejście, ale chyba te duże się w tym nie otwierają. Bo to już kolejne tego typu drzwi, które właśnie się nie otworzyły. Okej. Jest jakieś wyjście na jakiś e, dziedziniec. Tutaj nic nie ma w tej fontannie. <clears throat> Tu trzeba jakiś klucz, czyli już drugi klucz, bo z tego co pamiętam w tej pierwszej części też był klucz. To się nie otwiera. A, pff, ja poszłam. To, aha, to się otwiera. Jezus, znowu szczury. Zapomniałam na śmierć o nich. Gdzie krótka przerwa w nagrywaniu i już. Au. Dziabnęło mnie to trochę, ale <clears throat> coś jest. Apteczka i amunicja. Dobra, i tu jest znowu amunicja. A, jest celownik, widzicie? Okej. No tak, bo tam chyba Desert Eagle e, był. E, te naboje, co, co tam... Ała! Myślałam, że mnie nie ciachnie tu. Nie chcę mi się tego powtarzać. E, najwyżej sobie za chwilę wezmę apteczkę. Mam nadzieję, że tutaj nic nie wyskoczy. Okej, to się nie otwiera samoistnie. Żadnej jump dźwigni. Wleziesz ty tam? Wlezie. Nie, nie widzę.
Dobra, to tutaj tylko ten klucz. Wzięliśmy ten celownik. Czy potem się tu na górze da skakać? Może i by się dało, tylko to jest za wysoko, Lara tam za cholerę nie, nie, nie sięgnie. No nie. Nie, nie wydaje mi się, żeby coś tu jeszcze było. <clears throat> A wokół tej fontanny jeszcze się przebiegnę, czy tu nie ma jakiejś ały. Aha, no i tam są jeszcze te drzwi. Te. Te, o. No nie wiem, może to się później otworzy. Nic tu nie widzę więcej. To wrócę tutaj. Weszłam tu na wprost, mam tu wejście. Aha, i tylko to. Nie, nic. <laughs> Coś mi wyskoczy. Okej. Jest Uzi, ale mam wrażenie, że jak tylko je wezmę, to mi coś wyskoczy. O, tam jest coś na górze. O, wyskoczy tu? Tu jest przerwa w balkoniku. Może tu się da. Gdzie to jest? Tu. <clears throat> Ja nie wiem, o co chodzi. To się nie otwierało, nie? Już nie wiem, czy ja to sprawdzałam, czy nie. Zgubiałam. Tutaj tak. Okej. Dobra. Może jednak przygotuję. O, shit. Okej. <clears throat> Okay. Zawał. No może ja sobie wezmę apteczkę. Dużą. Nie to. To weź. Już? Okej. Zostawiacie coś? Nie? Klucz. Aha, to jest ten żółty tam z początku poziomu. Gdziekolwiek to było. Tu coś leży. Flary. Da się tu wejść? Nie. Czasami się da za te kurtyny.
Sekrety lubią być pochowane w takich miejscach. Gdzie on zginął? Tu gdzieś. Nic nie zostawił? Tu burak jeden, no. Dobra, to mam klucz tam na początek poziomu. Gdzie ja lezę? I tutaj schodzę. To jest skrót. Poznajecie, gdzie jestem? Aha, tutaj jest, to będzie tu, jak tu jest ta drabinka. Tak. To te drzwi na kluczyk są tu na górze. A jeszcze pamiętam. No i teraz jest bardziej wenecko, bo się zaczyna tych przeciwników więcej pojawiać. Dobrze, że mam Uzi chociaż. Ała. Lara, nie pakuj się. Coś tu wyjdzie? Ups. Nie spodziewałam się tego. <laughs> To się otworzy? Nie wiem, czasami się otwierają same z siebie, czasami... <clears throat> Co tam? Co tam leży? Aha, to jest dźwignia. Okej. I na skrzyni jest apteczka. No właśnie. No dobra. U. To już się tak mocniej wenecko robi. Tam jest jakaś, jakieś coś, to się pewnie otworzy. Chyba. No bo już się otwierało takie coś. <clears throat> Ale mam wrażenie, że ona się ześlizgnie z tego. Ta. Aha, dźwignia. <clears throat> Ale to za chwilę. Może najpierw pozwiedzam, zobaczę w ogóle, co tu jest. Tam jest jakaś kratka zamknięta. Tam jest jakieś okno, ale one się nie, nie, nie są do stłuczenia ani. Weź pistolce, Lara. O, to też się.
Ym, czy to jest też ta winda? Nie wiem, ja to, na to mówię. No wiecie, ten podeścik taki, co się podniesie. Hmm. Dobra, to jeszcze pozwiedzam od strony wody. Okej, to, to już się kończy. <clears throat> Jezu, sorry, ale nie wiem, co ja tak... Nie, to się nie otwiera. I znowu jest okno takie, jak stukłam przed chwilą. Już się na ten daszek da skoczyć tam jakoś gdzieś kiedyś. Hmm. No dobra, to co? Gdzie tą dźwignię? Jezus, jak ona się badży. Zapiszę. Co się otworzy? Ja myślałam, że ta kratka się otworzy. Aha, to się wysunęło. Myślałam, że ta kratka się otworzy pod wodą. No ale źle myślałam. E, stąd można. Jezu, Lara. Gamoniu. Um, świetnie, to jest czasówka. Hej. Ciekawe, czy jest bardzo wyżyłowana. Bo teraz to się raczej nie śpieszyłam. Ale nie wiem po co. Gdzie ja mam się niby stąd dostać? A, jest dźwignia. Zdążę? Zdążyłam. Nie widziałam tej dźwigni oczywiście, ale fuks, że zdążyłam. No i co ta dźwignia zrobiła? To otworzy... Aha, otworzyło się wreszcie. No dobra, mamy to. Okej, to jest od razu wpłynięcie. No ale pozwiedzaj, Lara, co tam. No, żyrandol spadł. Nic tu nie leży, jest jakieś wpłynięcie. Ale to zaraz. To jest małe, to ja sobie to mogę zwiedzić w całości i w ogóle zorientować się, co tu jest. Stolik się da przesunąć? Nie. Ale stanąć na niego staje. No tak, tam też stawała. Jest jakieś przejście. Tam na skrzyni nic nie ma.
O, stąd żyrandol spadł, tam są flary. I jest tu coś jeszcze. Te drzwi, co się pewnie nie otworzą. One są bardziej dekoracyjnie, tak, bo ona nie przebiega przez nie. <clears throat> Nie wiem, gdzie mam iść. Zobaczę najpierw. Aha. No to może chodźmy na dół od razu. <laughs> Jak już tu wpadłam. Jest jakieś płynięcie jeszcze. Aha. No nic nie ma. Lara. No i co? Zamknięte to coś jest. No dobra, no to łatwy wybór. W takim razie zostaje nam jeszcze tylko góra, tamto wejście. Gdzie ono było? Tu. Aha, i tu są te flary, które widziałam z tamtej strony. Okej. No to niewiele tu jest. Nie wiem, stoi mi to na drodze, nie wiem, co mam z tym zrobić. Jest jakieś przejście. A, o, jest dźwignia. Tu jest jakieś pływane. Nie wiem, może dziabnę dźwignię najpierw. Aha. Przecież ona tu nie wejdzie teraz. Są jakieś drzwi. Czy to jest ta część? Nie, nie wiem. Dobra, nie wymyślam już nic. Eee, dźwignia. Mam nadzieję, że to nie jest czasówka. To jest to pod wodą, co się otworzyło. No ale co tam jest pod tą wodą? To jest... Co jest? No. Um, co? Czy to jest tak... Tak. To po co to się otworzyło? Po co mi to?
Um, to się łączy. Wtedy wpłynęłam. Nie, wtedy weszłam tu, a tam można wpłynąć. Um, ja chyba wiem, o co chodzi. Ten stół trzeba przestawić gdzieś tam. Aha, jak postawię ten stół tutaj, gdzie jest właśnie tu, to mogę przepłynąć, wsunąć ten stół bardziej do środka i znowu wrócić wodą i wejść tędy wyjściem i ona wtedy będzie miała otwarte przejście tam. Chyba, tak mi się wydaje, że to jest... Ech, nie w tą stronę, kuźwa Lara. Znaczy ja, gamoń, wiem. To było tu, tu. Tak, i teraz dostawię stół do siebie i będę miała wolną drogę tam, tam dalej. Wrócę sobie wodą znowu. Dobrze wykombinowane. No i dobra. Aha. Jest dźwignia. Czy to jest... Czy to jest to miejsce, gdzie ja przed chwilą byłam, skakałam tam, tam z tą dźwignią podwodną z czasówką? Tak, dobra. No to ciekawe, czy ta dźwignia otworzy tutaj, gdzie myślałam, że otworzy, czyli tu to okno. Czy otworzy te drzwi za nami? Ha!
Po tym mam skakać? Ciekawe, czy z tego się ześlizgnie. Okej. Aha, to jest ta dźwignia, którą widziałam. Tu z tego okna. Okej. Ale mnie tu jeszcze... Hmm. Czy tym daszkiem się dało? Nie wiem, czy teraz doskoczę tam na ten daszek stąd. Wątpię. No właśnie. I jeszcze tutaj um, sprawdzę. Um, bo mi się wydaje, że to się da tam. Gdzie to było? Boże, przecież przed chwilą tu byłam. Lara, obróć się. Czemu ty wpadasz do wody? Pff. Tu jest to wejście. Gdzie jest tu? Wrócę się tam do tego. Jezus, co mi się stało z... Ja miałam wrażenie, że mi się wpadzie, jakby przycisk zaciął. Ona robiła, co chciała. Bo mnie intryguje tam, czy tam jest sekret, czy co. No, da się tędy. Bo jakby była niewidzialna ściana, no to bym się zaczęła martwić. Aha, i tam drzwi na wprost mi się otworzyły do tej biblioteki. Dobra, to ja jeszcze zrobię tak. Chyba. <laughs> Nie wiem, zobaczę, co tam... E, co tam jest. Tu. No, ustaw się. I tam jeszcze mam to nad... Jezus! Co ty robisz, wariatko?
Wskoczysz tu, wskoczysz. Aha. Czyli tu jest zamknięte. No to dobra, prosta sprawa. Znaczy tam pewnie jakiś klocek trzeba przesunąć sobie. Ehm, czyli mamy wejście tu, ja sobie tu zapiszę. Zobaczę, co tu jest. Jak będzie tego dużo, to ja to dużo zostawię na kolejny odcinek. Jest jakaś biblioteka? Te drzwi to są jakieś ozdobne, czy tędy? Aha, to się kiedyś tam otworzy docelowo. No, biblioteka jak nic. <gasps> Co to było? Coś było, bo muzyczka jest... O Jezus! Jezu, jeszcze do mnie ktoś strzela, no kuźwa. Wiedziałam. Nie no, teraz jestem przygotowana, sobie wezmę Uzi. A co? Gdzie to było? Aha, tam dalej. Jezu, masakra. Skąd wyłazicie? I co, teraz ich nie ma? A. Padaj! Zostawiłeś coś? Mam nadzieję, że on nie zostawił nic ważnego, bo chyba się wtopił w teksturę. Dobra, to ja sobie zrobię szybki rekonesans i... bo widzę, że tutaj tu jest waga na wodę. Coś tu jest? Aha. Czyli to się pewnie docelowo będę musiała znaleźć jakąś butelkę albo bukłak, albo coś tam i nalać tam wody. To się otworzy. Aha, tu jest... Czy to jest e, Desert Eagle? Tu jest coś zamknięte. Tu jest jakieś przejście i tu jest jakieś nie wiadomo co. Drabinka do góry, o Jezu, to już widzę, że tutaj będzie dużo, dużo. Tu jest jakieś... Aha, to jest to, co widziałam od tamtej strony zamknięte. To jest na górę jakieś wejście. Aha, to jest tam wyżej jakby na te balkoniki. Tam są balkoniki, nie, nawet się nie przyglądałam za bardzo. Mm. Jezu, nie... <laughs> Zaraz sobie... No dobra, już jak jestem w wodzie. Tu są znowu te... te podnośniki, cokolwiek to jest.
No i koniec. Kolejne drzwi. Jump dźwignia. Tam jest balkonik chyba od tej biblioteki. Wszystko ciekawe. No ciekawe, dużo tu wszystkiego. Tam jest jakieś wejście. Jezu, masakra. Aha, tu są to... Tu jest... Okej, coś się gdzieś otworzyło, nie mam pojęcia gdzie. To się otwiera? To się otwiera. Jezus, naprawdę tu pełno tego wszystkiego. A co tu jest? Coś mi wyskoczy. Aha, nie. Tu trzeba niebieski kluczyk. Jakiś dźwigni, coś. Guzików, bo one lubią być pochowane w tych pomarańczach, czy co to tam jest. Nie widziałam dźwigni. E, coś mi się wydaje, że tutaj będzie dużo, dużo, dużo jakichś chodzenia, kluczenia, wracania, góra, dół. Jezu, tu jest jakieś nie wiadomo co, jakaś dźwignia, jakieś pomieszczenie duże, jakieś manki. Eee, nie wiem, dobra, słuchajcie, ja stanę tam w takim jakby... O, tu sobie stanę. No jest, są jakieś balkoniki, dobrze myślałam. Tu sobie stanę, tu sobie zapiszę i resztę zostawię na kolejny odcinek. O. Bo już mamy coś około pół godziny. Bo ja się tu zgubię. To jest za dużo, a nie chcę mieć, nie wiem, jakichś takich odcinków po półtorej godziny czy coś. Także ja się z, z wami żegnam i do następnego. Pa, pa!
Don't you think you've seen enough?